Siemaneczko mordeczki, z tej strony ToMaSs, ale przed startem tego odcinka zapraszam Was do kodu promocyjnego ToMaSs, który dostajecie plus 5% do doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec, którą możecie sobie otworzyć i dostać oto takiego skinka za 20 groszy i wypłacacie sobie za darmo na swoje konto Steam. Myślę, że warto, a teraz zapraszam Was do oglądania. W dzisiejszym, widzowie, odcinku przeznaczę stówkę i spróbujemy z tej stówki zdobyć kosę. Mam nadzieję, że wyjdzie. Sprawdzamy, ile najtańsza kosa kosztuje. Nazwa przedmiotu. Knife. Najtańszy knife 400 zł. 400 zł. I musimy ze stówki zrobić 4 stówki. I tak o. Pierw idziemy sobie bitwy. Bitwy idziemy. Ale zanim pójdziemy na bitwy, musimy sprawdzić. O właśnie, żeby się nie pomylić, sprzedać sobie te przedmioty. Idziemy teraz na bitwy. I robimy tak. 5 takich. Jedna taka. Albo zanim jedna taka, zróbmy dwie takie i jedna taka. 6 dyszek już poszło. I musimy wygrać tą bitwę. Musimy wygrać tą bitwę, żeby grać dalej. I mamy jeszcze 40 zł do przeznaczenia. Jak ta bitwa fajnie siądzie, to będziemy mieli kolejne. Dołączył jakiś byczek. Zobaczymy, czy odda. Zobaczymy, czy odda. Pierwsza, no po tyle samo. Druga. Dla niego niestety. Ma 15 zł ze skrzynki za 4 zł. Trzecia. Znów dla niego. Tak nie może być. Co jest grane? Ale mu daje, ty. Przegraliśmy chyba. Znaczy to jest pewne. Mu dropi ciągle za 5 zł, za... Dużo mu, fajnie mu dropi. On zabiera. Ostatnie decydujące. Ostatnia decydujące, niech ta siądzie jak za 7 dyszek. Kolejka. Straciliśmy, widzowie. Straciliśmy. Ale to nie ma znaczenia, bo mamy jeszcze 4 dyszki do przeznaczenia. 3T. 3T. Jedna ta. Forest fajnie daje. I Beast, Beast. Beast. To jest 5 dyszek, więc musimy usunąć jakieś Dobra, tak może być. I zobaczymy. Zobaczymy. 7 skrzynek, 43 zł. I zobaczymy, czy mi się uda. Mam nadzieję, że tak. Bot Crusher. Musimy tą bitwę wygrać, bo jak nie, to nie będziemy mieli siana, a mieliśmy kostkę zrobić ze 100 zł. To musi się udać, widzowie. Jak nie, to ja nie wiem, co ja zrobię. Dobra, dla nas, siadło fajnie. Trzy ostatnie skrzynki najważniejsze, widzowie. Trzy ostatnie skrzynki najważniejsze. Ta też może oddać. Ale nie oddała tym razem. Ta też nie oddała niestety. Forest i Beast, Beast. Beast, błagam, żeby oddał. Forest. Kurde, banana mu dał. Dobra, Beast, błagam. Jest pompa. Mam lepszy stan. Wygraliśmy, widzowie. Mamy 55 zł. 55 zł. Dobra, no to skoro mamy 55 zł, no to dajemy 5 skrzyneczek takich i ryzykujemy. Ostatnia pierwsza na 3 osoby. Przywołaj boty. I gra o wszystko. Gra o wszystko, widzowie. Gra o wszystko. I zobaczymy. 5 skrzyneczek. 5 kapsułek. Niestety dla nas. Nie, kurde. Ej, no siedź. Niech coś da. Coś da. Przegraliśmy. Ostateczna. Decydująca. A ja grał wszystko i chyba nie oddała. Nie oddała, no niestety, widzowie. Mogę jeszcze przeznaczyć 5 dyszek na to. Wydajemy na 4 graczy. Dodatkowa szansa. Dodatkowa szansa. Sprawdzimy. Ostateczny. Gra o wszystko tak zwana. Teraz. Gra o wszystko. Crusher, Jerry, Arnold. ToMaSs ma wygrać. Crusher dla Crushera 14 zł. Dla mnie 14 zł. Na równi z Crusherem jestem. Jerry, a nie dla mnie 14,50. Jestem na prowadzeniu aktualnie. Dla Jerry'ego teraz. I ostatnia. Jerry wygrał. Niestety nie udało się. I co mam powiedzieć, no. Niestety nie udało nam się zrobić. Grało wszystko. Przegrana. Się z wami żegnam. Do zobaczenia.